Cześć moi kochani, dzisiaj troszeczkę inny film, zrobimy sobie domowe spa. Dzień był długi, jestem zestresowana i potrzebuję kąpieli i odpoczynku. Pokażę wam, co wymyśliłam, bo pomyślałam, że chcę, żeby ten wieczór był wyjątkowy, taki tylko dla mnie i mam nadzieję, że nic mi go nie zepsuje. I pokażę wam, jakie gadżety sobie kupiłam na wieczór, jakie kosmetyki będę używać, także zapraszam was na wieczorne spa, na relaks razem ze mną i razem spędzimy tych kilka chwil, także bierzcie sobie coś pysznego do picia i oglądamy. Słuchajcie, byłam dziś w Action i znalazłam to. I to kosztuje naprawdę nieduże pieniądze, 30 kilka złotych. I to jest taka podpórka na wannę, gdzie możecie sobie umieścić różne rzeczy, książkę, kulę, kosmetyki, świeczkę. Już wam pokazuję, to jest z bambusa, już wam pokazuję, jak to wygląda w akcji. I tak pięknie się to prezentuje. Ja mam tutaj czekoladową świeczkę zapaloną. W Action kupiłam sobie też takie mydełko lawendowe, masujące. Tak wygląda. I mam też bombę. Nie wiem, czy będę ją wrzucać, ale sobie przygotowałam bombę. No i jeszcze muszę sobie wybrać książkę. Mam też ręczniczek, także zaraz będę napuszczać wodę, ale myślę, że to wygląda świetnie. Mogę też to tutaj w poprzek zamontować, natomiast chciałam wam po prostu na filmie pokazać na razie, jak to wygląda. Ja mam dosyć dużą wannę, ona już ma swoje lata, ale nadal, wiecie, spełnia swoją funkcję i można się nawet we dwójkę tutaj kąpać, także taki nasz mały, prywatny basen, można by powiedzieć. I tu jeszcze są wspomniane gadżety. Tutaj mam taki zestaw, który kupiłam właśnie do relaksu, również dzisiaj w Action. Takie coś, <laughs> takie dwa masażery i masażer do skóry głowy. Oraz przygotowałam sobie kosmetyki. Kupiłam taki koszyczek właśnie do kosmetyków. W ogóle to jest taki, jak wygląda jak koszyczek zakupowy. Prześliczny jest, można sobie właśnie te kosmetyki przygotować. I jak widzicie, przygotowałam sobie te kosmetyki marki Uzdrovisco z serii bezolejowej, które będę po kolei nakładać. Muszę się najpierw oczywiście zmyć. Także mam tu całą serię i wszystko Wam pokażę. Mam też olej z migdałów, który będę dodawała do kąpieli. Zaraz Wam pokażę jak. I mam jeszcze do samej kąpieli Samuraja z Ritualsa, z tego względu, że bardzo lubię ten zapach, taki trochę męski, ale dzisiaj mam ochotę właśnie na taki inny zapach. Także ja puszczam wodę i wlewam Samuraja. Zapach jest bardzo męski, taki drzewny. Otworzę ten zestaw, zobaczymy, co jest w środku, jak to wygląda. Tak zapakowane. Mamy taką szczotkę do masażu drewnianą, taki masażer i moją ulubioną część, czyli masażer do skóry głowy. Wyłączyłam na chwilę wodę, żeby mnie było słychać. To jest najlepsza chwila, najlepszy moment. To ten masaż. Możecie sobie posmarować serum na przykład z olejkiem rozmarynowym na porost włosów i w ten sposób masować. To jest tak przyjemne, kocham masaż głowy. I teraz jeszcze olejek. Ja mam tutaj akurat z migdałów, ale to może być dowolny olejek, może być nawet oliwa z oliwek, może być olej konopny. Jakiś, wiecie, to jest taki paradoks. Dzisiaj będę używać bezolejowej serii, bo często jej używam, żeby nie zapychać, a do ciała olejowych oczywiście. Mam tutaj ten właśnie olej ze słodkich migdałów i dodaję sobie trochę tego, parę kropli i dzięki temu Kosmetyki myjące tak bardzo nie wysuszają skóry. To jest patent, który stosuję od lat i serdecznie Wam polecam. Dobra, puszczam wodę dalej. Idziemy teraz po książki. Ja mam tutaj mnóstwo książek, mam tutaj całe regały i wiecie, i mam przeróżną tematykę. Także coś lekkiego sobie wybiorę. Może tą sztukę tworzenia wspomnień. To jest autor Hygge, czyli Meik Wiking, duński pisarz i bardzo lubię, bardzo lubię jego książki, także idzie do wanny. Słuchajcie, już sam ten widok sprawia mi tyle radości, że nie wyobrażacie sobie. Idę po herbatkę. I teraz będę sobie robić tę herbatkę, biała herbata poziomkowa z mandarynką, bardzo dobra. I mój piękny kubeczek, także zaparzam i idę do łazienki. I jeszcze tylko herbatka i możemy się kąpać. Pięknie. Muszę Wam powiedzieć, że niestety ktoś mnie podsiadł w tej wannie.
I zdmuchnęłam świeczkę.
I zdmuchnęłaś świeczkę, dzięki. Ja teraz zmyję makijaż płynem micelarnym i dopiero zaraz będę myła, ale zaraz się szkodnika pozbędę. No kochani moi, nie dała mi niestety wypocząć. Oczywiście wykąpałam się, ale nie było to niestety tak, jakbym chciała. Nie była to kąpiel <laughs> samotna. Także teraz w końcu, kiedy wszyscy poszli spać, mam naprawdę ten czas dla siebie. Zaparzyłam sobie drugą herbatę, bo pierwsza moja została wypita i ta jest niebieska, ma taki śmieszny kolor. Jest przepyszna, pachnie miętą. I co? I robimy tu pielęgnację. Zdążyłam tylko zmyć makijaż i się wykąpać. Teraz dokończymy pielęgnację i zabrałam sobie ten przepiękny koszyczek. W ogóle to wygląda tak pięknie, że no cudowny jest ten koszyczek, cudowny. Także będę sobie używać teraz serii bezolejowej Uzdrovisco. Jak wiecie, kocham tę serię i Wam pokazywałam ją wielokrotnie. Kocham przede wszystkim serum i krem na dzień, bezolejowe, nawadniające. Używam też tej serii rozświetlającej. Tutaj macie trzy wersje i której nie użyjecie, będziecie zadowoleni. Kiedyś z Anią na live z Technolog Uzdrovisco Wam tłumaczyłam, które warto użyć. No i co? I dzisiaj tak, pianka bezolejowa, 98% natury i ona jest z enzymami, oczyszczająca, więc na odblokowanie porów i usunięcie jakichś pozostałości makijażu. A później będziemy sobie robić kwasowy peeling mousse. Taki zabieg, jeden z trzech zabiegów, który możecie sobie zrobić właśnie w tej serii i to jest Yellow Peel przeciw niedoskonałościom i wbrew pozorom on oczywiście nie jest tak silny jak Yellow Peel, który macie w gabinecie, ale jest inspirowany zabiegami gabinetowymi. Jest przeznaczony do skóry tłustej z niedoskonałościami, zapychającej się, więc to jest coś dla mnie. Ostatnio troszkę cera mi szaleje, coś tam mi wychodzi, coś tam mi, wiecie, się zapycha, więc robimy sobie ten zabieg. Także zaczynam od pianki i myjemy. Pianka ma taką super musowatą konsystencję. Ja tu Wam nagrywam, bo tu mam lepsze światło, ale oczywiście robię to normalnie w łazience. Myję całą buzię dokładnie, masuję i idę zmywać. I teraz zanim zrobimy sobie Yellow Peel, nałożę płatki pod oczy. Akurat tu mam z Pixi. Lubię sobie nakładać płatki pod oczy, żeby dodatkowo nawilżyć tę strefę. Także to jest też element mojego domowego spa. I lubię je nałożyć troszeczkę wyżej, tutaj pod samo oko. Tak się fajnie zasysają. I teraz mogę nałożyć Tą gwiazdę. Ta konsystencja jest niesamowicie musowata, bardzo przyjemna. Ten peeling jest lekko żółtawy, natomiast nie ma takiego, wiecie, takiego stężenia kwasu, żeby tak jak prawdziwy yellow peel gabinetowy Wam zdarł całą skórę, speelingował, to nie. On zostawia naprawdę przepięknie oczyszczoną skórę, ale nie jest zdarta. Nakładam też tu pod brodą i tutaj na żuchwie. I teraz chwila relaksu, ale nie na siedząco. I tutaj mam moją matę, mam ją od kilku lat. Jest to taka naturalna mata do masażu pleców. Jak <laughs> nie chcecie iść na masaż, chcecie zrelaksować mięśnie, tkanki głębokie, to jest to świetna opcja. Trochę kuje na początku. Ja leżę czasami gołymi plecami, czasami tak jak dzisiaj w koszuli nocnej. Jest bardzo fajna, także polecam Wam serdecznie. Z mojego doświadczenia wiem, że chłopaki rzadko wytrzymują, kobiety trochę częściej. Ciekawe <laughs> dlaczego. Dajcie znać, czy leżycie na matach. Także ja się relaksuję w masce na macie. Muszę Wam powiedzieć, że wbrew pozorom najbardziej bolą okolice pośladków i dół pleców. Są wrażliwsze niż tutaj góra. Jakoś ta góra pleców jest chyba bardziej odporna. Także <laughs> poleżę sobie kilka ładnych minut. Zmyjemy sobie to, co jest na twarzy, nakładamy dalszą pielęgnację. Buzia jest odświeżona, gładziutka, pory są zamknięte i na twarzy nie mam podrażnienia. Widzicie, nie ma tu zaczerwienień. Mam nadzieję, że kamera to oddaje. No, świetny zabieg. Serdecznie Wam polecam. To jest mój ulubiony z całej serii, ale zobaczcie sobie też inne wersje. Teraz oczywiście bezolejowy tonik Esencja i to jest dosyć ciekawy produkt. To jest produkt, który przywraca naturalne pH. Jest taki, zobaczcie, gęsty. Taka esencja właśnie nie jest taki rzadki jak zwykły tonik, nie jest taki wodny. I ważne jest, żeby po każdym zabiegu właśnie przywrócić to naturalne pH, bo wiadomo, że skóra jest troszeczkę ściągnięta po każdym peelingu czy po maseczkach, więc trzeba to wyrównać. I teraz będziemy nakładać serum i krem, ale najpierw <laughs> chcę zrobić coś innego jeszcze. Dzisiaj byłam w Rossmannie i kupiłam sobie maskę do stóp i maskę do rąk, nowości po 15 zł, więc całkiem drogie. I to jest maska chłodząca do stóp. Była mi bardzo ciekawa. Ładnie pachnie. Czuję już ładny zapach. I ja takie skarpetki lubię, bo lubię zakładać je na wieczór, właśnie na noc. Jakoś w ciągu dnia w ogóle bardzo duża jest <laughs> ta skarpeta. Do którego to jest rozmiaru? Do 43, więc też mężczyźni mogą zakładać przy tych rozmiarach. No spora. Tu mamy taką naklejkę, zaraz Wam pokażę, jak założę już na stopy. Więc w międzyczasie sobie jeszcze chcę zrobić spa na stopy. Peelingowałam się w kąpieli i na koniec założę sobie oczywiście na ręce, ale to już wiecie, jak skończę z twarzą. Stopy są chłodzone już. I teraz serum nawadniające na promienną cerę. Mamy tu tak witaminę C, a ja potrzebuję rozjaśnienia. Mamy tutaj komórki narcyza, kwas hialuronowy, betainę. Stosując te produkty dwa razem macie wzmocnienie, bo w tym kremie również mamy te składniki. Jania mi tłumaczyła, że jak stosujemy je razem, to moc jest jeszcze większa. Serum jak to serum. Bardziej rzadki produkt, który zostawiamy do wchłonięcia, a później nakładamy krem. Pamiętajcie, że serum zawsze idzie na początek.
Nakładam również pod oczy. Tutaj nie ma osobnego kremu nawilżającego. Ania mówiła, że spokojnie możemy nakładać też pod oczy. Ja tutaj wszystkie te rejony chcę rozjaśnić. I nakładamy też na szyję i dekolt. Pamiętajcie o tych. To jest przedłużenie naszej twarzy. I tutaj też musimy zadbać o piękną skórę. Teraz krem. Buzia jest nawilżona, czuję się jak po jakimś zabiegu w spa, naprawdę. Także domowe spa bardzo, bardzo mi służy. Ja się na maksa zrelaksowałam, jeszcze przydałaby mi się jakaś muzyczka w tle i świeczka, ale tutaj sobie z wami najpierw wolę pogadać. Na koniec maska do rąk, którą sobie zakładam, żeby nawilżyć. Mimo że robiłam właśnie świeże paznokcie, to chciałabym jeszcze dodać nawilżenia. Maska wygląda tak. To też jest chyba nowość. I co my tu mamy? Mamy tutaj kokos i makadamię, więc świetnie. Wiecie, że kocham kokosa. W każdej formie. Uuu, jaka nawilżona ta maska. W sensie ta rękawiczka. Tylko ciężko się tu palce wkłada. O. Uuu, bardzo dużo jest płynu w środku. Spoczko. Nie takie łatwe, żeby to zakleić. Dobra, nie będę z tym walczyć. I druga. Tada! <laughs> I dłuższe palce też się zmieszczą. A tak wyglądają moje stopy w tych skarpetkach. Też ich nie zapięłam. Także ja odpalam coś na YouTubie, mam moją herbatkę. Buzia jest wypielęgnowana przepięknie i życzę Wam, chłopaki i dziewczyny, takich wieczorków spa tylko dla siebie. Może Was coś zainspiruje. Linki do produktów macie na dole. Koniecznie wypróbujcie pielęgnację od Uzdrovisco. Wiecie, że ja zawsze rekomenduję. Koniecznie lećcie do Action po tą nakładkę na wannę i po gadżety i zróbcie coś przyjemnego dla siebie. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!